Czy wiesz, że w Japonii ludzie boją się wsiadać do ostatniego pociągu, nawet jeśli jadą nim codziennie? Pewien student wracał późno do domu po pracy dorywczej. Peron był pusty, cisza, tylko automat z napojami brzęczał w tle. Gdy pociąg wjechał, drzwi otworzyły się. A w środku siedziała tylko jedna osoba. Starsza kobieta, nieruchoma, patrząca w podłogę. Chłopak usiadł kilka miejsc dalej. Pociąg ruszył, ale po chwili zauważył coś dziwnego. Na ekranie z nazwą stacji nie było żadnych nazw, tylko migające puste pole. Spojrzał na kobietę. Powoli uniosła głowę i bardzo cicho zapytała: Ty też jeszcze nie wysiadłeś? Serce mu zamarło. To była jego stacja. Drzwi się jednak nie otworzyły. Pociąg jechał dalej, coraz szybciej. W panice nacisnął przycisk alarmowy. Wtedy kobieta uśmiechnęła się i powiedziała: Ten pociąg nie zatrzymuje się dla żywych.